Cześć YouTube, to słychać. Dzisiaj będziemy grać w czółko. Każdy chyba zna zasady, także nie będę ich tłumaczyć. Musimy zgadnąć to, co jest na karteczce i bez przedłużania lecimy.
Let's go.
Ernest, zaczynaj.
Zaczynam. Dobrze, czy jestem postacią fikcyjną?
Czekaj, bo nie zapomniałem. Yy, tak.
Tak.
Czy jestem człowiekiem?
No i fajnie.
Czekaj, co?
Czy jestem człowiekiem?
Jesteś człowiekiem. Eee, czy jestem Polakiem?
To już, to już coś. Tak. Czy mam coś do czynienia ze sportem?
Tak. A czemu, czemu ty odpowiedziałeś, on powiem?
Czy... No dobra, no to ja sobie teraz powiem i teraz później ty.
A, to się zamienimy, no. Tak, tak, dawaj.
E, czy jestem z jakiejś bajki?
Tak. Eee,
No nie wiem, czy możemy powiedzieć, że tak. Może go to zmylić.
nie, no tak. Tak. Ja bym powiedział, że tak.
Dobra, no to... Ja powiem, że... Może się to zmylić, ale no możemy tak chyba powiedzieć.
Mm, czy walczę we frikach albo walczyłem?
Nie.
Nie, dobra.
Dobra, czy teraz ja?
Teraz ja może. Albo dobra, lećmy już tą kolejnością w tą stronę już.
No to do... Dobra, będzie łatwiej, no. Czy jestem z Polski?
Tak.
Świetnie.
<clears throat> Czy oglądaliście to, jak byliście mali?
Tak.
To, to coś.
No raczej tak.
To uniwersum.
Nie jakoś często, ale tak.
Czy... E, no nie, teraz ja.
Teraz ja.
Nie, teraz Mati.
Lecimy... A dlaczego nie lecimy tak?
No bo pomie pomieszałeś.
No właśnie i teraz lecimy już...
Chcę naprostować teraz.
Teraz byśmy w odpowiedniej kolejności lecieli, że...
No i teraz będziesz pytanie do przodu. No i fajnie, dobrze, dobrze.
No nie, no nie, zobacz! Le lećmy tak, że po prostu od prawej do lewej, od lewej do prawej cały czas.
No to ty będziesz miał dwa pytania.
<laughs> Nie.
Tak.
<laughs> Dobra. <laughs> No nie śmieszne.
No. No nie, w ogóle.
Dobra, no to leć, Mati.
Kanciarzu.
I potem ty?
Nie, dobrze. I później ty, po Mati.
Czy jestem mężczyzną?
Zostawmy to.
Tak, jesteś mężczyzną. Czy ja jestem kobietą?
Nie.
Dobrze, czy ja jestem mężczyzną?
Tak.
<laughs> To jest podchwytliwe pytanie.
Mm, czy... Czy... E,
Ty, a gramy na takie, że utrudniamy sobie troszeczkę?
nie no.
My już mamy ciężko.
E,
Ja mam łatwo. Patrząc, tak?
Tak.
czy jestem influencerem?
Nie.
Okej.
Mówiliście, że jestem sportowcem, prawda? Dobrze pamiętam, czy nie?
Okay. Nic takiego nie było.
Nie, nie pamiętam.
Czy jestem sportowcem?
Tak. Mm, czy...
Czy może ja teraz w końcu?
A, no tak.
Dziękuję. E, czy jestem ludzką postacią?
No.
<laughs> No tak.
E, czy potrafię gotować?
<laughs> Nie wiem.
Na pewno, na pewno.
Catering przyjeżdża, nie? Umiesz.
Okej.
Nie wiem, no chyba umiesz.
Na pewno. Co, parówki zrobisz na ciepło.
No. Myślę, że nawet jajecznicę. Dobra, y, czy mam coś wspólnego z kulturystyką?
Tak.
Jesus.
Cały czas ta pierdzielona kulturystyka, nie?
Cały czas ta kulturystyka, nie? Wy, wyjdziesz z niej, a ona nie wyjdzie z ciebie.
E, nic niestety nie da się.
Czy jestem z jakiejś polskiej bajki?
Nie.
To nie jest polska.
Nie, to nie jest polskie.
E,
<laughs>
Teraz on?
a, czy mam poniżej dwudziestego piątego roku życia?
Nie.
Okay.
Czy mam brodę?
Nie.
Czy jestem dorosłą postacią w tej bajce?
Nie możemy powiedzieć tego.
Nie.
Ciężko powiedzieć.
No.
No nie, no nie jest. Możemy. Nie jest. To do kogo to zbliży? Stary. Ja nie, mnie by to nie zbliżyło.
No, rozgraniczać na dzieci, kurczę, z bajek i na dorosłych.
No dobra. No dobra, ale może być jakieś na przykład jaki, jakaś bajka, która trwa latami, nie? I potem już jesteś na przykład dorosły.
Okej.
Rozumiesz? Nie mówię, że tak jest w tym przypadku, ale może tak być na przykład, nie?
Dobra, już mnie naprowadziłeś, ale dzięki.
Spoko. Ja chcę, żebyś wygrał.
Dziękuję.
Dobra, to czy walczyłem w fejmie?
Mm, o kurde. Czy walczyłeś w fejmie?
No. Kto pisał to hasło?
Ja.
W fejmie nie?
To ty powinieneś wiedzieć.
W fejmie nie walczyłeś.
No dobra, czyli w High League'u walczyłem.
Zadaj w pytaniu.
No jak no? Nie, nie uwalamy nikogo.
Dobra.
Zadaj kolejne pytanie.
No bo ja nie wiem, czy walczyłeś w fejmie. Nie jestem pewien. Nie jestem pewien. Nie widziałem twojej walki, nie widziałem cię na kartach walki.
No dobra, ale mówiąc fame, miałem na myśli też te High League i inne takie, nie?
No to nie. Dalej nie.
Dobra.
Dobrze, czy jestem z anime?
Nie.
Nie.
Ulala.
<laughs> To nie ma nikogo, nie?
Chuj. Koniec bajek.
Dobra, czy mam coś z kulturystyką, jestem sportowcem. Czy jestem youtuberem?
Mm, tak.
Okej.
Mm, czy mm, trenuję sporty?
Tak.
Okej. Przypomnij, kto mi pisał to hasło?
Ernest.
Ja.
Okej.
Czy jestem z bajki, ale z pełnometrażowego jakiegoś filmu? Takim w sensie, że z dwie godziny trwa ta bajka? Czy to są krótkie odcinki?
Ale to jest pieprzone pytania zadaję, stary.
No, szukam bajki.
Czyli zadaj konkretne pytanie, tak albo nie.
Czy jestem, czy, te, czy to jest bajka pełnometrażowa?
Nie.
Pełnometrażowa?
No albo masz takie po dwadzieścia minut te odcineczki, albo masz długą bajkę jak Kung Fu Panda, że trwa ileś tam czasu, tak?
No dobrze, ja rozumiem, ale nie rozumiem jakby...
Jak Shrek.
No dobra, powiemy, powiedzmy mu, że jesteś z tej takiej
No to tak.
Wiesz, z dużej bajki.
pełnometrażowej.
Dużej normalnej bajki.
Daniel.
Walki. <laughs> Z walki jest. Dobra, czy Jestem w jakiejś ekipie?
Nie. Zabrałeś mi pytanie, także podwijam. Czy jestem w jakiejś ekipie?
No. Nie.
Okej.
Mm. <laughs> Jestem ludzką postacią, tak? To już pytałem, ale zapytam jeszcze raz, no.
Pytałeś już, no? No, jesteś.
No jestem ludzką postacią.
Świetnie zmarnowane pytanie.
Cudownie.
Nie walczyłem w fejmie, jestem z YouTube'a, kulturystyka. Dobra, czy mam powyżej trzydziestu lat?
Tak. Mm.
No i mój plan legł w gruzach.
Mm. Czy mój profil na Instagramie ma powyżej dwustu tysięcy followerów?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Myślę, że tak.
A kim
Mógłby.
Raczej tak, nie?
jestem? A kim jestem, to wam powiem.
<laughs>
<laughs>
Możemy to sprawdzić,
Nie, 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 nie sprawdzaj. Zaryzykujmy, że ma powyżej, tak.
że ma. No, też bym zaryzykował, że możesz mieć.
Raczej tak. Tak.
Okej.
Dawaj.
Eee, czy jestem biały, białoskóry?
Tak.
Nie, dobrze.
<laughs> Może jakieś korzenie masz inne, ale <laughs> nie wiadomo. Dobra, czy... Czy jestem jakby pełnoprawnym kulturystą na zasadzie, że startowałem w zawodach kiedyś?
Okay. Tak. Czy jestem łysy?
Nie wiem. Chyba nie.
Mm, no, mi się kojarzy z łysą osobą bardziej niż z włosową.
No może być, ale, ale możesz mieć jakieś tam, wiesz, włosy.
No nie, nie, grzywki nie masz na pewno.
Raczej, no, to jest dobra odpowiedź.
To nie, nie jest grzywacz raczej.
Okej.
Eee, hmm.
Two hours later.
Będzie dopiero początkiem.
Koniec będzie dopiero początkiem. Czy jestem ze sztukami walki jakoś związany?
Nie, nie.
To nie tak. Nie ten klimat. Dobrze.
Czy biorę sterydy?
Tak.
<laughs> Jak szybko odpowiedział! Wiem, kim jestem! <laughs> Jak szybko, ty!
No, powiedziałeś pytanie, znam tą osobę, to powiedziałem od razu, tak?
Znasz ją prywatnie? Osobiście?
Tak.
Naprawdę?
Tak. Widziałem się z tą osobą.
Okej. Czyli to jest ktoś, kogo na F I W A widzieliśmy.
Widziałem się z tą osobą.
Okej. Przypominam, jestem youtuberem i jestem sportowcem i startowałem w zawodach. To musi być F I W A. Mam, wiem kim jestem.
Powiem ci tak, może to cię lekko naprowadziło, ale no jak wymienisz mi pięćdziesiąt osób, to może trafisz, nie? <laughs> Tyle ci mogę powiedzieć, Daniel. E, dobra. Mm. Czy jestem osobą kontrowersyjną?
Nie. Raczej nie.
Nie, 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 też bym nie powiedział.
Chociaż ostatnio trochę po jednym, po jednym zdarzeniu
To było, ale to nie, nie jest takie mega kontrowersyjne, nie?
raczej nie jesteś z tego znany, że jesteś kontrowersyjny.
Okej.
Raczej to nie to.
A, o, czy jest to uniwersum Shreka?
Nie.
Nie.
<laughs> Nie zapytał, czy jestem ze Shreka, tylko czy jestem z uniwersum Shreka.
No.
No,
Czyli bardziej rozlegle sobie pytanie zadał.
No jak?
no dobra, no ale dalej szukam, dalej.
A co może być jeszcze, jakby wiesz?
No z uniwersum Shreka no dużo, dużo...
Czym się różni z uniwers- uniwersum Shreka od Shreka?
No niczym w sumie, ale wyszedł, że jest bardziej inteligentny.
No.
<laughs> Dobra. Czy jestem... Czy jestem łysy?
Tak.
Dobra, mam was. Ko- możecie już, przy- możecie się poddać już.
Koniec, to jest koniec. E, czy była ekranizacja filmowa tego, tej bajki?
Tak.
O.
Co teraz?
Ja. Kolejka się pojebała znowu trochę.
Chyba ta.
No. E, czy uprawiam... Czy walczyłem na fejmie?
Dobrze, że nie bluźnisz.
Czy walczyłem na fejmie? Dzięki.
To ja, ja już się nawet powstrzymuję. Nie walczyłeś na fejmie. Nie kojarzy mi się, nie.
Okej.
Nie, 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 nie.
To nie.
Ale jestem z fejmu, ale nie walczyłem na fejmie.
Nie jesteś z fejmu.
Kto ci powiedział, że z fejmu?
Dzięki, Daniel.
Skąd? No jak?
<laughs> Dzięki, Daniel, za pytanie jedno do przodu. <laughs>
Ale farmazon, ty, ale szwindel zrobił, no jak?
No nie, no po prostu za szybko żeś powiedział. O, ja to wykorzystałem teraz.
Co, co powiedziałem za szybko? Nie, po prostu oszukałeś nas.
Aha.
Dawaj, Ernest.
Oszukista. Nie, no teraz ty.
Dobrze, czy
Teraz ja?
No.
kolejność poszła tak daleko?
Dobra, nieważne.
Daniel i tak to ma.
Tak to ma, no dobra.
Mam powyżej trzydziestu lat.
Miałeś to przed chwilą.
No wiem, nie, nie pytam jeszcze, poczekaj, poczekaj. Mam powyżej trzydziestu lat, analizuję sobie. Jestem kulturystą, robię YouTube'a, widziałeś go na, na targach fitness i pewnie masz z nim zdjęcie i pewnie skoro jest łysy, to będzie na przykład Piotr Piechowiak.
Nie.
Kurde, rozmawialiśmy o nim niedawno i myślałem, że, że dasz go. Bo mi, mi dałeś ty hasło.
Mm, dobra.
Ja.
A, on mi dał. Kurde, to nie. To nie możesz być Piechowiakiem. Nie.
<laughs>
Czy było więcej niż trzy, trzy części?
No może ja teraz, kurczę blade.
No byłeś przed chwilą.
Nie byłem.
Jak to nie?
On był teraz.
Z Fejmem byłeś przed chwilą, teraz był on.
Do...
No, racja, racja.
Dobra, weź się.
No, dziękuję, dziękuję.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Czy było więcej niż trzy części?
Tak. Myślę, że tak. Tak. Dawaj, teraz ty.
Czy jestem prowadzącym fejmu?
Nie. <laughs> Wyobraziłem sobie to, ty też?
<laughs> No tak, zdecydowanie. No dawaj, Daniel, niech będzie.
Teraz ty czy ja? Ty mi to dałeś. Czy w kulturystycznych zawodach i ty mi to dałeś? Niemożliwe. Jesteście pewni, że w kulturystyce startowałem?
Yep.
Mhm. Ja to niczego nie jestem pewny. Ale skoro Mati, Mati go zna
<laughs>
No ale ja znam tą osobę, także
lepiej. Zna go osobiście.
I osobiście go znasz.
ja osobiście go znam.
Jak on się nazywał? Nie pomoże mi to, ale... Czy mam żonę?
Nie.
Nie mam żony. Dobra, to nawet pomogło mi to, bo on ma żonę.
Nie ma żony. O, sorry.
Mm, dobra, czy jest to uniwersum Harry'ego Pottera?
No tak.
Tak.
E, czy... Czyli cateringi zamawiam i tak dalej. Czy uprawiam...
Tak pamiętam.
Czy mam... Czy mam umieśnioną, umieśnioną sylwetkę?
Ty, nie mówiłem tak. Catering przyjeżdża.
Nie powiedziałbym, że jest to atletyczna sylwetka.
On powiedział umieśniona.
Nie.
Umieśniona, no.
Atletyczna może jest, ale nie jest umieśniona.
No, może tak. Może tak, rzeczywiście.
Dobra, czy nie mam żony?
Nie masz żony.
Jestem z kulturystyki, startowałem w zawodach. Czy mam poniżej metr osiemdziesiąt?
Nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć, ale prawdopodobnie tak.
Dobra, czyli nie będę... Dobra, no dawaj.
Czy jestem jednym z trzech głównych aktorów, bohaterów?
Tak.
<laughs> I znowu po prostu, wiesz, będzie zadawał teraz po kolei. Dawaj, Mati.
No a co mam innego zrobić?
No dobrze, dobrze.
Zadać inne pytanie.
Masz, masz, masz mniej więcej plus minus dwie szanse, żeby teraz wygrać.
No zadam inne pytanie.
Wiem.
Dawaj.
Ale totalnie nie mam tej postaci w głowie.
No ja też nie.
Przecież jak Ernest jeszcze wymyślał, to tym bardziej.
Macie tak, że im bardziej zawężycie, tym ciężej wybrać?
Nie.
No.
No w sumie tak.
<laughs> Co mi to mówisz?
Ty nie.
Bo mi żeście znowu dali jakąś zwaloną postać.
Ernest tym razem.
Czy... Mm, czy... Czy, czy, czy... Mam specyficzny rodzaj ubioru?
I ty się dziwisz, czemu masz problem z odgadnięciem tej postaci. No nie, nie wiem. Co rozumiesz przez specyficzny? No nie, no
Nie wiem, kurczę, dziwnie,
<laughs> Czy mam niebieską kurtkę?
nie. Nie jest alternatywką.
dziwnie, dziwnie się ubieram po prostu.
Nie jest alternatywką.
Nie, no powiedziałbym, że nie.
Ja też nie.
No to moje poszukiwania są coraz dalsze.
Raczej nie. Raczej nie. <laughs> No.
Baza pytań wyczerpana, masz jeden.
Ta, ja też, ja też. Dobra, poczekaj. Nie mam żony, jestem łysy.
Ja nie wiem, jak z tą żoną u niego, szczerze mówiąc.
No nie ma żony, no.
Tak?
Nie ma żony.
Pewnie mam dziewczynę, nie? Albo narzeczoną.
Nie wiem, jak zadasz pytanie.
Ja se z... zdejmę czapkę. Sprawdzę. Tak dla świętego spokoju.
Czy mam żonę, tak?
Tak.
Dobra, poczekaj. Nie walczyłem na fejmie. Jestem kulturystą. Czy jestem byłym kulturystą? Czy dalej startuję?
Kurczę, ciężko powiedzieć, wiesz, bo ja bym powiedział, że Patrząc na to, co się w jakimś ostatnich kilku latach działo, no to ja bym powiedział, że jesteś... Inaczej, nie słyszałem od tej osoby, żeby odstawiła jakby już pas kulturystyczny, czy tam majtki kulturystyczne na, na ten, na kołek, nie? Czyli ja bym powiedział, że jesteś dalej startującą osobą.
Dobra, i mówiliście, że jestem z Polski, nie?
Tak.
To przypominam tylko. Dawaj.
Dobrze, czy jestem rudy?
<laughs>
Ale też pytanie, co ty rozumiesz z pojęcia, czy jesteś z Polski? Bo z Polski jesteś, ale...
No nie ma ale, czy jestem z Polski?
No i z Polski jesteś.
Czy jestem z Polakiem?
No to to jest inne pytanie jak dla mnie. Czy jestem z Polski, a czy jestem Polakiem?
Czyli chodzi ci o to, że jak jestem Szwedem, ale urodziłem się w Polsce, to że wtedy... O to ci chodzi, tak?
No ale nie, no jak urodziłeś się w Polsce, to masz obywatelstwo polskie, tak?
Czyli jestem Polakiem. Czy nie możemy tak powiedzieć?
No, kurczę, ja bym powiedział, dobra, zadaj to pytanie, to się dowiesz.
Dobra, czyli chodzi ci o to, że na przykład Norman Parke jakby się urodził w Polsce, bo nie wiem, gdzie się urodził, to dalej jest tam powiedzmy z U K, tak?
No. No nie, no, no ty jesteś, jesteś z Polski, ale czy jesteś Polakiem? Zadaj to pytanie, to się dowiesz.
No i jaki farmazon to jest, no.
No nie, totalnie nie jest farmazon.
To jest szwindel, widzowie.
No zadaj pytanie, to ci odpowiem.
No dobra, czy jestem Polakiem w takim razie?
Nie jesteś Polakiem.
Jestem z Polski.
Tak.
I ja znam tą osobę, znam. Jesteście pewni, że znam tą osobę?
Mhm, mhm.
Aż. A ja dalej nie, nie otrzymałem odpowiedzi.
Tak, jesteś rudy.
Według mnie nie,
Zajebiście.
nie wprowadzam się w błąd.
Widzę tu nawet, masz takie.
No to...
Dawaj.
Ja?
No.
Mm. Czy dobrze się prowadzę?
No raczej tak.
Nie wiesz, co się dzieje poza kamerami, nie?
Nic, nic, nic mi to nie mówi.
Ale tak, raczej tak. Dobra. Ty w ogóle wszystkie moje wcześniejsze strzały już mogę do kosza wyrzucić. Wszystkie.
Ja według mnie nie prowadziłem cię w błąd.
No nie.
Tylko ty sobie to utrudniasz w tym momencie. I to jest strasznie, znaczy no jak się tak mówi, skoro zna się odpowiedź, to to jest bardzo proste.
I jesteś pewny, że biorę sterydy. Jakby to nie jest coś, co wszyscy by tak powiedzieli statystycznie.
Tak.
Jakbyś go zobaczył, to nie miałbyś cienia wątpliwości.
No.
Czy ważę powyżej stówy?
Na pewno.
Dobra, wiem, kim jestem. Ale on ma żonę, jak?
Nie ma żony. Może miał, ale nie ma.
No dobra, lecimy dalej, dawaj.
Czy moim zwierzątkiem jest szczur?
Czy ty naprawdę przedłużasz tylko to? <laughs> Tak.
Żeby nie było.
Tak, tak. Nie musisz przedłużyć, zgaduj, dawaj.
No, daję wam szansę.
Dawaj, Mati.
Czyli mam niby włosy, ale można powiedzieć, że jestem łysy, ale mam grzywkę.
Nie, no właśnie nie, nie masz.
<laughs> Niby mam włosy, ale jestem łysy.
Raczej nie masz grzywki.
Na pewno nie masz grzywki. Na bank.
No nie, nie masz, łysy.
Może kiedyś miałeś, ale teraz nie.
Czy jestem Xayoo?
Już za późno, zadaj drugie pytanie, zadaj.
To nie było pytanie.
To nie było pytanie, to było stwierdzenie.
Żadnego pytania nie zadałem jeszcze.
No ale nie możesz powiedzieć, czy jestem Xayoo, bo to jest drugie pytanie już.
Ja, a jakie było pierwsze?
No... No, byłeś łysy.
Ja to, że czy mam grzywkę, czy łysy, to ja sobie to stwierdzałem w głowie, bo to by już zadałem to pytanie.
Dobra, dobra, no to...
I ja nie liczyłem na waszą odpowiedź
Czyli,
Nie.
tutaj.
czyli czy jesteś Xayoo? Nie, dawaj. Czy teraz ja?
Czy... No bądź.
<laughs> Już nie przedłużaj, już wygrałeś.
A.
Dobra. Czy jestem Mariusz Pudzianowski?
Pudzian jest Polakiem.
A, dobra, faktycznie.
O ja!
Jak, jak powiedziałeś o rozmiarze, że jest taki ogromny i że powyżej stu waży i że jest łysy i, i pomyślałem, że może on nie ma żony już teraz, bo nigdy nie widziałem nic, to od razu miałem, że Pudzian.
No. No to...
Jeszcze jak on powiedział, że go widział, to tak skojarzyłem, że może był gdzieś tam, no nie wiem, skojarzyłem, że może byłeś na jakiejś gali, tam zdjęcie czy coś, jakieś...
A gdzie ja Pudziana widziałem? Nie.
No dobra.
Ron Weasley. Jak on tam miał?
Tak.
Tak jest.
Dawaj.
Ale jestem dobry w tym.
No, to prawda.
Czy jestem Wojtek Gola?
Nie?
<laughs> Dobra. Ej, no największy problem mam z tym, że ja nie wiem, ja nie znam ludzi, którzy jakby są nie z Polski, w sensie są z Polski, ale nie są Polakami. Ja nie znam takich osób w ogóle, nie przychodzą mi żadne do głowy.
Jesteś łysy.
No i jestem łysy w dodatku, no jak? I startowałem w kulturyst...
No,
Jesteś pewny, że on jest łysy?
no tak.
Po takiej ilości <laughs> kurwa
Jest mocno, nie?
środków.
Środki to tam są, kurcze, hurtowo zamawiane. Nie no, ty fejkujesz teraz, stary.
Nie, naprawdę nie wiem. Poważnie nie wiem.
Ty z calineczką.
<laughs>
Solideczka na sterydach.
Wyłysiała, wielkie, wielkie ramiona.
Dawaj, zadawaj, bo ja nie mam nic.
Ja też mam pustkę w głowie.
No to będziemy siedzieć tu do jutra. Ja muszę, ja nie wyjdę stąd, dopóki nie odgadnę.
Czy jestem z jakiegoś uniwersum?
Nie.
<laughs> Jakby na to szerzej spojrzeć.
Kur...
Nie, no nie. Czy gram w gry na co dzień? Poza tym, że jestem tym kulturystą?
Nie, nie grasz.
Nie, czyli nie robię live'ów, nie gram, dobra. Dawaj.
Eee, Czy mieszkam w Warszawie?
Nie mam pojęcia.
No.
Nie wiem. Nie?
Wydaje mi się, że to na pewno nie jest Warszawa.
No dobra, nie sprawdzaj. Raczej nie.
Jakby...
Dobra, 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 dobra. Czy mam tatuaże?
Nie. Czy jestem z filmu jakiegoś?
Nie mam tatuaży. W dzisiejszym świecie. Nie jesteś z filmu <laughs> żadnego.
Może był jakiś film, ale...
E, może jakiś epizod miałeś, ale nie, nie, nie. Nawet bym powiedział, że wątpię z tym epizodem.
No.
Dobra, nie mam tatuaży w dodatku. Wow, ja nie znam tej osoby. Nie, no jak? Jesteście pewni, że ja go znam.
Jep.
Ty, wiem! Wiem!
No to dawaj.
Dobra, to to jest moje oddzielne pytanie. Czy ty tą osobę widziałeś na targach F I W E?
O kurczę. Tak.
Już wiem, kto to jest.
Czy gram w gry?
Nie, bardziej...
Możliwe. Tak!
Znaczy, no, może coś tam gra. Szukaj bardziej z dziedziny sportu.
W sensie nie jesteś z tego znany, ale mogłeś mieć epizod właśnie konkretny, gdzie byłeś do tego po części zmuszony.
Okej.
Tak mocniej ci już podpowiem. Dobra, y, czy jestem... Zapomniałem, jak on się nazywa, ale wiem, kto to jest. Y, czekaj, jak teraz zadać pytanie, żeby sobie rozszerzyć szansę jeszcze i przy... nie powiedzieć tylko tego nazwiska, bo już dokładnie wiem. Ale ty byś go nie powiedział, ty nie znasz tego gościa w ogóle, no jak? I on nie... Nie, to nie on.
No właśnie, ja go muszę znać, więc...
No właśnie, to, to wszystko nie to. I że ty, i że akurat ty wymieniłeś kulturystę, to jest dla mnie nieprawdopodobne w ogóle.
No jest znany ten kulturysta.
Czyli jakby jestem ogólnie w Polsce, tylko że nie urodziłem się w Polsce.
No ja wydaje mi się, że nie urodziłeś się w Polsce, bo ja znam, ja znam tą historię, nie?
I ty to podtrzymujesz?
I z tego, z tego co kojarzę, nie urodziłeś się w Polsce, ale jesteś z Polski.
No to tak jest. Sprawdziłem to.
Bo na co dzień mieszkasz w Polsce prawie tak naprawdę od, od, od młodych lat.
No dobra, ale to zadam takie pytanie, czy jakby moim najbardziej biegłym językiem jest polski?
Nie. Na pewno nie.
<laughs> Znaczy kurwa.
Dobra, już wiem, kim jestem. Już wiem, kim jestem. I muszę was zmartwić, on chyba ma żonę.
Nie ma.
Nie, nie ma żony.
Nie ma żony. To też sprawdzałem.
Narzeczoną?
Nie ma żony.
Narzeczoną, czy dziewczynę po prostu?
Nie wiem. Nie wiem, żony nie ma.
Dobra, no już wiem, kim jestem.
Mm, czy jestem znany z piłki nożnej?
Wiedziałem, że go dasz. Nie.
No to kim jesteś?
Jestem Robert Burneika.
No.
Zgadłeś.
Dobrze.
Dawaj, Mati.
Szukaj dyscyplin sportu, bo ty jesteś w czarnej, w czarnym lesie.
Dobrze kombinujesz z ostatnim, ale nie.
Czy jestem patecem?
<laughs> Ty, czy jestem z piłki nożnej?
Nie.
Nie, czy jestem patecem?
Nie. Nie.
Dawaj dalej.
Mm. Czy jestem szczupłą osobą?
No, ciężko określić to, bo to zależy.
Czy jestem wysoki?
Tak.
Tak.
Czy jestem Marcinem Gortatem?
Tak, nice.
Tak.
Kurczę!
Prawie, prawie zgadłeś od razu, nie?
Zajebiście.
Można powiedzieć, że prawie remis. To co, robimy tak, że ty dostajesz dwa punkty, my po jeden? Że zgadłeś pierwszy?
Nie, ja dostaję jeden, wy po zero.
<laughs>
Nie, no jak?
My nie zgadliśmy, no. Znaczy nie, zgadliśmy ogólnie.
Zgadliśmy, no jak?
Nie było.
Jakbyśmy nie zgadli, to się poddajemy i dopiero wtedy, nie?
F F był.
A tak to nikt nie powiedział, więc jeden, jeden, dwa.
Bardzo dobrze.
Więc po jakimś czasie udało nam się w końcu zgadnąć. Ten kolega wygrał, ale to nie jest jeszcze ten koniec, bo na pewno nagramy więcej tego typu filmów, także
Jeżeli widzowie podobają wam się tego typu odcinki, zostawcie znak w komentarzu, zostawcie lajka i dajcie znać, czy podobają wam się tego typu odcinki, wtedy będziemy wiedzieli, żeby kręcić takowych więcej.
tak jest.
Także
Dzięki, że byliście i do następnego.
yo.